Dzień dobry, witam serdecznie w studiu DTS. Mieszanka chyba wybuchowa, coś <laughs> czuję będzie. <laughs> Dwóch piosenkarzy, raper, artystka estradowa, tancerka, piosenkarka Ewa Novel, Arkadio, Arkadiusz Zbozień, witam serdecznie.
Siemanko, witaj.
Dzień dobry.
No, mówię mieszanka wybuchowa, bo stworzyliście w tym roku niezły duet. Może o tym opowiedzcie, jak do tego doszło, kto kogo zaprosił.
Okej.
Arkadio.
<laughs>
<laughs> Ja się poczułam zaszczycona, jak Arkadio się do mnie odezwał. W sumie to było jakoś zaraz po porodzie, czy przed? Czy przed? A może ty lepiej pamiętasz?
Tak, to faktycznie nawiążmy do tego, bo ja miałem taki zakaz odzywania się troszeczkę do Ewki przez Adriana, który jest naszym menadżerem, z Ewką się też znają, bo Ewka była zaraz po porodzie, ze
<laughs> Do początku.
Aha.
2-3 tygodnie może.
Tak.
No i Adrian mówi, nie wypada pytać, czy ona nam się teraz dogra do tego utworu, bo jest po prostu za wcześnie. A ja jakoś myślę, zapytam, najwyżej pomyśli, że jestem gbur i tyle, ale tak jakoś wewnętrznie czułem, że nam to siądzie i to chyba wtedy chodziło o Siedzą w domu albo o Siedzą w domu.
Absolutnie nie. Tak, o Siedzą w domu. Tak.
I Ewka się zgodziła i było super, więc
I to, że właśnie urodziła, było idealnym momentem <laughs> właściwie.
dokładnie, bo kilka miesięcy później robiliśmy teledysk, bo to były wakacje chyba.
Tak, dokładnie. Tak, to już były wakacje, już z dzieciaczkami.
To już były wakacje, więc tak, dokładnie, już coraz ekipa większa. Ale chcieliśmy pokazać w tym utworze samo życie, po prostu codzienność, dom.
Tak, dokładnie.
Ja też jestem troszeczkę w domu, staram się na tej chacie przebywać, Ewka tak samo, także <laughs> dokładnie, także do tego świata chcieliśmy zabrać naszych słuchaczy i chyba to w jakiś sposób się udało, dokładnie.
Też jestem, tak. Się udało. Tak.
Też takie facebookowe zasięgi nas bardzo miło zaskoczyły tego klipu, także no ja jestem zaszczycony, jak Ewka mówi, że też, to już w ogóle.
Nie, to ja jestem zaszczycona. <laughs>
<laughs> To teraz 2 godziny później, ale to ja jestem zaszczycony.
To posłuchajmy teraz tego utworu.
<laughs> Okej.
Jak myślisz, że jedyne twoje zadanie to przynieść kasę na chatę i tyle. Pokażę ci pracę rynek, to twoja córa czy synek, tam jest prawdziwy wysiłek. Złap te ulotne chwile, wyprasowane, ugotowane i wysprzątane ma być. Jeśli tak myślisz, prawdopodobnie ona chce cię już zabić. Nie, nie, nie miej jej za nic, nie, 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 nie miej jej za nic. Wiem, kto jak nie ja, tak potrafi ją zranić. Facet chce zbudować dom, zadbać o rodzinę, a później traci wszystko przez przyjemności chwilę. Bo zrobiło się trudno, bo pojawił się kryzys, a ona ma to nosić, gdy ty idziesz się wyżyć. Powiedz mi, może trochę czasu w domu, a nie ciągły zysk. Nie zmywaj się od Dzisiaj wcześniej przyjdź i zobacz, co robi, gdy siedzi w domu, bo u niej też jest młyn. Wiem, jak to drażni, nie polecam nikomu mówić matkom, że siedzą w domu. Za tym się kryje wiele, więc pamiętaj ziomuś, nie mów im tylko, że siedzą w domu. Wiem, jak to drażni, nie polecam nikomu mówić matkom, że siedzą w domu. Za tym się kryje wiele, więc pamiętaj ziomuś, nie mów im tylko, że siedzą w domu.
Chcę złapać przestrzeń, złapać oddech. Chcę złapać przestrzeń, złapać oddech, ale bez ciebie tego nie połączę. Kariera, pasja, powiedz jak ogarniam ciebie, dzieci, dom, obiad i psa. Piękny czas, cieszę się nim, ale bez ciebie zostaję sama z tym. Pranie, gotowanie, te obrazy. No potrzebuję, żeby się zauważył. Nic nie ucieknie, to nie trwa wiecznie. Dzisiaj walczymy, żeby dzieci czuły się bezpiecznie.
Pozostając w temacie dzieci, Ewa, zwrócę się do Ciebie, bo Ty również w tym roku zrobiłaś duży krok dla Ciebie, jak kiedyś mówiłaś, tak?
Tak.
I to też związane z sytuacją, w jakiej się znalazłaś, czyli że kolejna ciąża, poród i Baby Blues.
Milowy, tak. Tak, tak, tak. Tak, i Baby Blues, utwór, który zaczął powstawać, kiedy zaszłam w pierwszą ciążę, czyli w 2016 roku. I zaczęłam spisywać swoje myśli, bo tak naprawdę z jednej strony bardzo, bardzo chciałam mieć dziecko, a z drugiej strony to było zaraz po The Voice i w zasadzie już na bitwach byłam w ciąży i sobie myślę, jejku, czemu, Panie Boże, chciałam, ale czemu teraz?
Czemu teraz? Czemu teraz?
Właśnie, dokładnie. I tak troszkę się, powiedzmy, załamałam, miałam jakby różne przemyślenia w związku z tym. I właśnie Baby Blues się zaczyna od tych słów Am I ready for you? Czy w ogóle jestem na ciebie gotowa? No, ale potem jakby przechodząc do refrenu, to już jest o tym, że nigdy wcześniej nie zaznałam tak czystej, tak pięknej i tak jakby ogarniającej miłości. I to poczułam, kiedy dali mi to malutkie, cieplutkie dziecko, które się urodziło, to wtedy tak jakby tak spłynęła na mnie taka miłość i stwierdziłam, że to musi być refren właśnie taka pure love, to jest taka czysta, piękna miłość. No i potem zaszłam w drugą ciążę. <laughs>
I dokończyła utwór, nie?
I wtedy stwierdziłam tak, ja muszę ten utwór dokończyć, dokładnie.
<laughs> Okej.
No trwało to strasznie długo, ale rodziło się to we mnie, prawda?
Mhm.
I te myśli, i te uczucia też. I właśnie w 3 dni przed porodem nagrywałam wideo z Krzysiem Ogórkiem. Dorotka Czoch mi robiła sesję zdjęciową promującą ten teledysk i ten utwór. I za 3 dni już byłam mamą po raz drugi, tak.
Miód na uszy, miód na uszy.
Tak.
Super, super.
<laughs>
Oh baby, am I ready for you? Oh baby, Feeling is new. One body and two beating hearts. But now it seems like I'm losing control during my life's scroll. 'Cause I never, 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 I've never felt such a pure love before. I never, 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 I've never felt such a pure love before. Is you going to show, created from God's love? You make me grow.
Pięknie.
Z życia wzięte, z życia wzięte.
Tak, z życia wzięte, tak, dokładnie.
Z życia wzięte. Arkadia, u Ciebie, jeśli chodzi o dzieci, śmialiśmy się, <laughs> że w tym roku wypadałoby na Ciebie.
Słuchaj, coś, tak, ale to musimy troszeczkę przenieść ciężar, nie?
<laughs> Nie no, powiedz, bo to było zabawne, że masz dzieci w wieku 6 lat, 4, 2.
6, 4, 2, tak najogólniej mówiąc.
O, super.
No i ekipa jest głośna, krzykliwa, wspaniała, piękna, zajmująca czas i energię. Ale wiecie, no cały czas, więc jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, nie mówimy stop na zawsze, ale jeszcze chwilę na pewno, w sensie taka jest perspektywa teraz. I co mogę więcej powiedzieć? Wczoraj układaliśmy z Lego bałwana na choinkę na przykład. Słuchajcie, jakie spoko rzeczy można zrobić z Lego jako ozdoby na choinkę, naprawdę polecam. Od gwiazdeczek po bałwanki, różne opcje. Także wiesz, no szukamy zabawy i chyba do tego się to sprowadza. Tak jak siedzą w domu, nam pokazuje, że ten czas spędzony wspólnie, przeżyty, to chyba ma największy sens. Jest czasami śmiesznie, czasami trudno, czasami krzykliwie, czasami różnie, ale to chyba są takie najpiękniejsze problemy, jakie nas w życiu mogą spotykać, jeśli są wszyscy zdrowi, jeśli wszystko jest w takich, wiesz, ogólnych rzeczach elegancko, to takie codzienne jakieś wybryki dzieciaków, no to są właśnie takie chyba problemy z sensem po prostu, nie?
Tak, tak.
Mi to powiedzenie smakuje.
Czyli podsumowując trochę ten rok, to, że siedzieliście w domu, to wasze szczęście.
Tak, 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 jak to mówią.
Tak, <laughs> chyba tak. W sensie ja zawsze, zawsze starałem się być na chacie, jakoś ile jest mi to dane, jak najwięcej, jest mi to bliskie i widzę, że też jak nie ma mnie dłużej, to tego potrzebuję po prostu, żeby być w domu, nie?
Tak.
Jakby czuję jakiś taki dyskomfort, jak mnie nie ma za dużo. No a teraz faktycznie sytuacja, pandemia i tak dalej sprawiła, że na chacie od marca do grudnia, no to było kilka wyjazdów jakichś tam dwu-, trzydniowych czy coś, a tak to większość ja miałem w domu, nie?
Tak, ja tak samo i powiedzmy, że nawet się cieszyłam, bo z Maksiem było tak, że 3 tygodnie po porodzie już poszłam śpiewać i w zasadzie dużo mieliśmy wtedy grania i z Lewi i też szokolad i właśnie no musiałam, w weekendy mnie nie było i z jednej strony W ciągu tygodnia, jak nawarstwiały się moje problemy, czasami no, problemy i
Dokładnie.
Mhm.
z laktacją, no różne, jak to mama.
Tak.
<laughs> I sobie myślę, jejku, ja bym chciała gdzieś wyjechać. No i przyszedł ten weekend i wsiadam do auta, jedziemy i sobie myślę, jejku, ja chcę już wracać. I byłam cały czas w takim właśnie rozkroku, że z jednej strony w tygodniu ja już chcę gdzieś oddychnąć, prawda, złapać trochę powietrza, a z drugiej strony jak już byłam po tym koncercie, to sobie myślę, chcę jak najszybciej do domu. <laughs> A teraz nie miałam tego problemu, tylko cały czas byłam z dziećmi, więc fajnie.
Mhm. No właśnie, kiedy inni artyści mówią, że ten rok jest trudny, wy mówicie, że jest błogosławiony.
Dokładnie. Mnie to
Taki darowany czas.
Tak, w ogóle myślę, że to tak w życiu jest, że no różnie można podchodzić do sytuacji trudnych i tak dalej, ale często właśnie to, co jest trudne, okazuje się, że z drugiej strony jest jakaś wartość, jest coś w tym pięknego, z czegoś się można nauczyć.
Właśnie, darowany czas, pięknie powiedziane.
I tyle chyba, no, w sensie jest czas, trzeba go wykorzystać po prostu. Nawet ja poszedłem, słuchaj, na lekcję śpiewu do Ewki, byłem już kilka razy, są różne
Dokładnie, tak. <laughs> Tak.
Co ty mówisz?
pomysły, uczę się grać na iwi, to jest taki
Jakim jest uczniem?
Ojeju, super, naprawdę.
Oj. <laughs> No, słuchaj,
<laughs> Bardzo szybko łapie, naprawdę.
Czyli ja rozumiem, że ten duet nie zakończy się na jednym teledysku, na jednym utworze.
ja myślę, że nie, już
Miejmy nadzieję, że coś
A,
mieliśmy jakieś koncerty wspólne,
powstanie. <laughs>
to powiedzcie o planach
także
Tak, tak, tak.
jakichś na przyszły rok, wasze plany?
czekamy, jak się będzie chyba sytuacja toczyć i ogólnie, czy będą wydarzenia i co się będzie działo.
Mhm.
Wtedy będzie można coś mówić. Na razie nie mamy żadnych takich terminów,
Tak.
Mhm, sztywnych.
że coś się wydarzy. Mieliśmy fajne wydarzenie w Łodzi, które zostało 2 dni wcześniej, zaraz przed nim odwołane.
No ja cię.
Mam nadzieję, że to taki festiwal Czyń Dobro, gdzie tam właśnie mieliśmy pograć trochę.
Nawet powstał utwór, zrobiłeś utwór.
Nawet powstał utwór, tak, w tym kierunku. Także mam nadzieję, że to wróci i wtedy będziemy mogli sobie coś więcej mówić o szczegółach, nie?
Podział.
Tak.
Słuchajcie, to ja na zakończenie naszej rozmowy mam cytat i tutaj pytanie do Arkadia, na pewno wiesz skąd. Ile wart jest każdy rok, ile zdołaliśmy przezwyciężyć siebie. Tyle wart jest każdy rok, ile złości, gniewu poszło na bok.
Mhm.
Tyle wart jest każdy rok, ilu ludziom oszczędziliśmy przeciwności.
Tak, szukam, szukam. Nie żartuję. Zrobiłem taką akcję faktycznie Nieprzeciętny Święty. 3 utwory dedykowane różnym postaciom, świętym czy tym, którzy są gdzieś na drodze, <laughs> jeśli tak można określić, ale po prostu inspirujące postacie, nie? I to jest cytat chyba prymasa Wyszyńskiego.
Tak.
I to też było fajne, że właśnie w tym czasie można było różne projekty realizować, które ja akurat dostałem stypendium na zrealizowanie 3 utworów, które po prostu zawarłem w akcji Nieprzeciętny Święty, nie? No i po prostu zrobiliśmy utwory. Stąd ten cytat i chyba można się nim tak w codzienności po prostu inspirować. No, tyle wart jest każdy rok, ile złości i gniewu, które poszły na bok. No, po prostu.
I ile zdołaliśmy przezwyciężyć siebie. Wy przezwyciężyliście chyba tę całą sytuację stresującą dla wszystkich.
Dokładnie. To już musieliby się nasi bliscy wypowiadać, może co się działo na chacie od kuluarów i tak dalej, wiesz, ile nerwów, złości.
Gdy nie widzi nikt.
Gdy nie widzi nikt, dokładnie, to jest, my to sobie możemy gadać, ale nie, śmieję się, ale faktycznie myślę, że był to spoko czas.
<laughs> O, właśnie! Tak. Pewnie.
Ewa Novel, Arkadiusz Zbozień, Arkadio, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję,
<laughs> Dziękujemy.
Do zobaczenia w kolejnym programie Studio DTS.
bardzo dziękuję.
Tyle wart jest każdy rok, ile zdołaliśmy przezwyciężyć siebie. To tyle wart jest każdy rok, ile złości i gniewu, które poszły na bok. Tyle wart jest każdy rok, ile ludziom oszczędzimy przeciwności, dość ich. Tyle wart jest każdy rok, ile zamiast smutku cierpień damy innym miłości. Ile serca, bliskości, współczucia, dobroci, pociechy niesionej dla brata i siostry. Tyle wart jest każdy rok, ile będzie więcej dobra ponad zło. Tyle wart jest każdy rok. Tyle wart jest każdy rok. Tyle wart jest każdy rok. Tyle wart jest każdy rok.